Dzięki współpracy z CSGO Skinsem aktualnie trwa konkurs. Do wygrania macie 10 skinów o łącznej wartości ponad 450 dolarów. Każdego z tych skinów możecie otrzymać jako gratis do doładowania minimum 2 dolary z kodem LAMIANEKK. Aktualna lista skinów, które zostały, znajduje się na Discordzie. Powodzenia!
Siemaneczko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Lamianekk, a witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dzisiejszym odcineczku, jak widać, znajdujemy się na CSGO Skinsie. Na sam start przypomnę, że wchodząc w pierwszy link w opisie otrzymujecie 2,10 oraz 10% do doładowania. Dzisiaj zauważyłem dopiero na stronie, że mamy skrzyneczkę Happy Women's Day. No, Dzień Kobiet był w sobotę, ten film oglądacie w poniedziałek, także no troszkę mnie tu przeoczyło. Troszkę mnie to przeoczyło. A zobaczmy w ogóle, czy możemy to sobie robić na Case Battle, tą skrzyneczkę. Możemy sobie tą skrzyneczkę na Case Battle, także git. Przeoczyłem to, także no spróbujemy sobie na buście od razu pootwierać troszkę. 50-40, więc lecimy. No i zobaczmy sobie, czy uda nam się coś ciekawego zarobić. No bo kurde, tak wrzuciłbym to wam w sobotę oczywiście, ale no naprawdę nie widziałem tej skrzyneczki. No a nagrałem sobie jeden film. No i chciałem dzisiaj usiąść, patrzę, co tam ciekawego na stronie można nagrać. No i w sumie to tak wyszło, że prawie drugi film nagrałem bez tego Happy Women's Day. No a ta skrzyneczka pewnie długo nie będzie na stronie, z tydzień, tak bym obstawiał. No bo to skrzyneczka limitowana, tematyczna, także wiecie. Na ten moment mamy 1 do 3, także nie leci nam najlepiej. Pójdziemy sobie później, na co sobie pójdziemy? Pójdziemy sobie na bitwy na Yester Mode, ale to za chwilkę, jak dobrniemy w którąś stronę do 10 punktów. Aktualnie mamy 1 do 5, także no nie wygląda to najlepiej. Mam nadzieję, że zaraz będzie zdecydowanie lepiej. 1 do 5, 2 do 5 w takim bądź razie musiałem sobie to przekalkulować w głowie. No i patrzmy sobie, czy będzie szansa na spory profit. Na razie tak się nie zapowiada. 2 do 6. Próbujemy dalej. Angry Mob, Cortexik. No chyba te skinki nam nie dadzą profitu. Chociaż Cortexik Minimal Wear za 30 zł. I ten Angry Mobek też coś tam dropi, także bardzo fajnie. 3 do 5, 3 do 6, nie wiem, chyba się pogubiłem już w liczeniu. Ale dobra, no załóżmy, że jest teraz czwarty punkt do 5. Najwyżej, no trudno, któraś strona wygra oszukanie. Ale no zobaczmy sobie. 4 do 6 teraz, dobra, już na pewno liczę. Nie powinien się pomylić, Gloczek Bullet Queen, także będzie proficik. 5 do 6, o nie ma profitu, ojejku, czyli 4 do 7 w takim bądź razie. Zabrakło nam złotóweczki niecałej. No to unlucky się mówi w takim bądź razie.
Ale tym razem już mamy na pewno także 5 do 7. Znowu mamy Angry Mobka, który może nam tutaj faktycznie coś sypnąć, ale niestety on nie sypie. Także 5 do 8, Kałaszek Nightwish. Niestety tak się nie dzieje, ale też nie mamy profitu. Ja chciałem powiedzieć, że jeszcze takie fajne skinki poleciały. Także 5 do 9. I zobaczmy sobie Women's Day Case. Niestety nie ma nic. No dobra, nowa bitwa. No i dodajemy sobie, aha, nie mogę jej tutaj na tym, na Yester Mode robić. No to idziemy sobie ją parę razy tutaj na Yester Mode pootwierać. No bo nie mogłem jej tam robić. Cyk. 1300 zł. Dobra, otworzymy sobie kilkanaście tych skrzyneczek i zobaczmy sobie, czy uda nam się dropnąć tego przepięknego Bowie Fade'a. 1000 zł do tyłu, niestety. Tutaj ponownie. No na wszystko mamy 4,17%. No, a jak widać na razie nam nie leci. Może teraz w końcu coś by wyleciało. No mamy Angry Moba i Glocka Bullet Queen. No to kurde, mimo tego, że mamy tyle procent szans, no to coś tu nie gra, coś tu nie gra. Dobra, otwieramy jeszcze raz. Jak teraz nie polecą rękawiczki albo ten Bowie Fade, to ja się stąd ewakuuję. Idziemy sobie zrobić tą bitewkę na zakończenie materiału. No mamy rękawiczki, w końcu je wywołałem, także bardzo fajnie. I dostałem sobie Vice Field Tested za 6035 zł. Czyżby drugi raz? Zeusik. Wygląda na ładnego, ale czy taki jest Field Tested? Dobra, uciekamy. Idziemy sobie zrobić case battle'a z tych skrzyneczek. 10 skrzyneczek, bo tak na szybko sobie przetestujemy 84 zł. Underdog na 4 graczy. No tutaj jak bitewkę przegramy, to nie będę żałował, no bo w odcineczku nam sypnęły te wajsiki. Jesteśmy w sumie na zero, także jestem bardzo zadowolony z tego odcineczka. Polecam Wam tą skrzyneczkę, jeżeli chcecie tak sobie tematycznie na Dzień Kobiet otworzyć, a jeżeli nie chcecie tej skrzyneczki, no to możecie sobie popatrzeć na kanale, które skrzyneczki testowałem i które oddają i które oczywiście polecam. Polecam również zostawić komentarzyk, ponieważ możecie sobie zgarnąć skinka totalnie za darmo, a jak już mówimy o darmowych skinkach, już w najbliższą sobotę o godzinie nie wiem której jeszcze będziemy losować kosę. Tak, będziemy losować kosę, także jeszcze nie wiadomo o której, ale na pewno będzie losowanie kosy, więc zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na streamka. Shadow Tiger Tiger Tooth o wartości około 900 zł. Cztery skrzyneczki do końca. Mamy tutaj malutką przewagę nad botem Isamu, całkowicie 5 zł. Okej, teraz 3 zł. No i robi się nam problem? Nie robi się nam na razie problem. Czy wygramy sobie tą bitewkę? Chyba tak, aczkolwiek poczekajmy. Tak jest, wygrywamy tą bitewkę na zakończenie tego materiału, także dziękuję wszystkim za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym. Siemaneczko!